Wiktor Bidas, sparringpartner.pl, a ze mną człowiek, który dokłada dużą cegiełkę i ta cegiełka jest nie bez powodu tym słowem kluczem tutaj, Andrzej Kędroń. Cześć.
Dzień dobry, cześć, witam wszystkich.
Ta cegiełka wzięła się z tego, że jednak firma Nowi to jest taka firma, która buduje. I moje pierwsze pytanie, jak pomyślałem o tym nagraniu z tobą i wywiadzie, to czy zakładając tą firmę, pomyślałeś o tym, że nie będziesz tylko budował domów, budynków i tak dalej, ale też polskie karate?
Zakładając, może jeszcze nie myślałem, natomiast zawsze staraliśmy się jako firma, bo jest nas dwóch, zawsze staraliśmy się pomagać i w różne inicjatywy się, że tak powiem, angażować. No i z tego względu, że zawsze chciałem, ja kiedyś też jak byłem młody, ale były inne trochę czasy, zawsze chciałem, żeby moi chłopcy trenowali sporty walki, a stąd się wzięło, że w Limanowej takim przewodnikiem i prekursorem był Goliński Team, no i wzięliśmy się w klubie u Shihan Zbigniewa. No i tak to pokochałem i polubiłem całą tą rodzinę limanowskiego karate, że pamiętam w pewnym momencie wracając z Bielska od Shihan Dubiela z turnieju, pytam się senseja mojego, czemu u nas nie zrobimy takiego czegoś? A, bo to, bo tamto. I mówię, zobaczysz sensei, kiedyś zrobimy turniej w Limanowej taki, jakiego jeszcze nie było. No i tak minęło 5 lat. I z tej cegiełki, którą zaczęliśmy dokładać, no to już jakieś pustaki kładziemy, powiedzmy, żeby to pokazywać, to piękno karate i cudowną sztukę walki tak naprawdę, która nie tylko jest, nie wiem, sposobem na walkę, czy tam na bicie się, tylko taką drogą, która pokazuje i szacunek, i pokorę, i nieustępliwość, i taką systematyczność, no i daje jednak pewność siebie w życiu. No. I tak to się zaczęło z tym karate. No i sam później dzieci przyszły, żeby tata trenował, no i pokochałem to. No to i tak to idzie dalej, no i mam nadzieję, że będzie się to rozwijać. A mam nadzieję, że to też wpłynęło na to, że jednak kyokushin w całej Polsce zaczęło się tak powiedzmy pokazywać, że trochę jako Limanowski Klub też dołożyliśmy dla całego karate polskiego. Oby tak dalej, oby to wszystko szło w jedno, żebyśmy jeszcze w większym gronie się mogli na takich zawodach i turniejach dobrych spotykać.
Firma Nowi to jest taka firma, która ja jako obserwator sportów walki w Polsce znam tą firmę nie tylko, że jak gdzieś jeżdżę tutaj po południu Polski, to widzę banery firmy Nowi, że firma coś buduje, ale właśnie często wpadają mi w oczy zawodnicy, którzy są gdzieś wspierani przez tą firmę. Skąd w ogóle pomysł na takie aktywne uczestniczenie w sporcie, w sportach walki? No bo jest oczywiście mnóstwo firm, które znamy, które widujemy, ale mam wrażenie, że nikt się aż tak bardzo nie angażuje w to, żeby tym ludziom, sportowcom pomagać.
To się też wzięło stąd, że my, jak ja, jak i mój wspólnik, tak naprawdę zaczęliśmy od niczego, nie? Też wiemy, jak to jest nie mieć, wiemy, jak to jest trudno, jak nie ma kto pomóc i takim nurtem naszym to była taka pomoc chłopakom, którym nie ma kto pomóc, nie? Nie tym, którzy są już gdzieś u góry, którzy sobie dają rady, tylko tym chłopakom takim zawziętym, którzy dają wszystko z siebie, ciężko trenują, niejednokrotnie nic z tego nie mając, no póki co, że tak powiem, nic z tego nie mając, żeby to źle nie zabrzmiało. I to jest taka pomoc ludziom, których nikt nie widzi, nie ma kto pomóc. Nam też nie pomagali, sami doszliśmy gdzieś do jakiegoś momentu i dlatego chcemy ułatwić to, że mamy teraz możliwość, może to wsparcie jest dobre i mamy przykład Roberta Ruchały, którego zaczęliśmy sponsorować jako bez mała piersi. No i przy naszej pomocy przez parę lat doszedł do pasa KSW. No i na tym nasza droga się skończyła, bo już jest samodzielny. Teraz mamy paru innych chłopaków, którzy się rozwijają, też chcemy im pomóc. Nawet dziś się też pojawią, popatrzeć, zobaczyć prawdziwy full kontakt, jak wygląda. Także to jest taki nasz nurt, pomóc tym, którym nie ma kto pomóc, którzy dają z siebie wszystko, pokazują takiego serducho i walczą na macie, w ringu, w klatce, tak jak my w biznesie. O.
A powiedz mi, jak to z twojej perspektywy wygląda, bo tak jak powiedziałem przed chwilą, no nie ma wielu firm, które w taki sposób jakby działają w tym sporcie, w sportach walki. Z czego to się bierze? Jakby firmy nie widzą w tym jakiejś perspektywy na jakby zwrócenie tej inwestycji, czy po prostu nie mają, tak mówiąc kolokwialnie, takiej zajawki na sport?
Znaczy ja bym tu i pododawał parę składowych, bo co do zwracania się, to nie podchodzę tak do tego, nie? To tutaj jakby my nie szukamy klientów w tym, żeby pokazać się w sportach walki. My bardziej traktujemy to na taką naszą promocję, że widzimy, mimo tego, że to się nie wraca, to nie piłka nożna, to nie są profity jakichś tam reklam i sprzedaży. My pokazujemy tą chęć pomocy właśnie, żeby inni też pomyśleli. Nie muszę z tego mieć milionów, ale pomagam komuś, ktoś mi jest powiedzmy wdzięczny, ktoś rozkręca karierę, ktoś kiedyś powie, o, ci mi pomogli, jak nie miał mi kto pomóc. No, to jest taka nasza zajawka powiedzmy, tak, o, taka nasza misja, no.
Misja.
I utorować tą drogę, pomóc. To jest piękne też, nie? Bo to jest takie bezinteresowne tak naprawdę. Całe to przedsięwzięcie tego turnieju to nie jest biznes, to nie jest coś, co przynosi profity. To my to robimy z serca, z oddania, z pasji i właśnie z chęci pomocy, rozwoju też tym małym dzieciakom, którzy przyjeżdżają, trenują, wstają na macie, podejmują się wyzwania trudu, tej jakby takiej konkurencji, może nie rywalizacji, o, także to jest piękne. No jak ktoś by się w to wdrożył, polubił, to zupełnie zmieniłby zdanie na ten temat i mógłby podchodzić jak my.
Dzisiaj oglądaliśmy naprawdę bardzo wysoki poziom tych zawodników seniorskich, ale tak naprawdę juniorów, juniorów młodszych także. Miałeś dzisiaj jakąś taką myśl, że rzeczywiście patrząc na tych seniorów, którzy walczą na macie, że robicie to dobrze, że to w tą stronę powinno iść. Jak w ogóle oceniasz ten poziom tych zawodników?
Znaczy, ja powiem tak, piąta edycja, szczerze powiem, bo jestem na każdej, <laughs> że najwyższy poziom sportowy, nie? Po prostu to, co dziś było, i seniorzy, i seniorki, i juniorzy, to jest w ogóle to, co chłopaki robią. Znaczy, ja to tak, ja pamiętam tych seniorów jak Olek Krzywicki, to na pierwszym obozie, na którym byłem, jeszcze ze świętej pamięci Szychan Weselskim w Starej Wsi, to ten Olek był mniejszy niż moi synowie teraz. A dziś Olek naprawdę jest mocnym seniorem, no powiedzmy to szczerze. Widzimy, że ta nasza misja pokazuje, że z roku na rok są inne miasta, inne kluby, z dalsza. I co? Kluby przywożą coraz mniej zawodników. To znaczy, że oni czują ten poziom sportowy już tego pucharu, nie żebym kogoś obrażał, ale nie biorę wszystkich, tylko biorę tych, którzy dadzą tam radę, dadzą rywalizację i są na odpowiednim poziomie. I to jest właśnie pokazanie tego, że robimy to dobrze.
Andrzej, ja dzisiaj rozmawiając jeszcze z Shihanem Golińskim, nawiązując już do tego turnieju światowego, skąd w ogóle pomysł na takie przedsięwzięcie? Bo tworzycie, za chwileczkę się odbędzie, stworzycie turniej, na który w pewien sposób sami wybraliście sobie zawodników, którzy chcielibyście, żeby zawalczyli na tym evencie. Skąd pomysł i w ogóle zamysł na takie wydarzenie? Bo to jest, wydaje mi się, jedno z niewielu takich wydarzeń w Polsce, a na pewno w Europie też.
To jest, powiem szczerze, nieskromnie, że to jest taki moja wizja z dawien lat, z 4 lata do tyłu pomyślałem sobie, że stworzymy coś takiego, żeby te chłopaki, którzy kiedyś, jak to kolokwialnie Shihan mówi, za plecak i flamastry się bili na turniejach po całej Polsce, rozbijali się, niejednokrotnie łamali nogi, piszczele, nosy i nie wiadomo co, i robili to z pasji za darmo. I ja sobie pomyślałem tak, zarabiają w boksie, fajnie, szacunek. Zarabiają w MMA, fajnie, ekstra. Zarabiają piłkarze, wszyscy. I tak sobie dałem taki cel, że stworzymy, postaramy się jako klub stworzyć taki turniej, że te chłopaki przyjadą, dadzą z siebie wszystko, będą się przygotowywać miesiącami, ale za to będą mieć, powiedzmy, nagrodę. Tu chodziło o takie poczucie równości w tych sportach walki, nie? Że tam się ktoś bije i coś ma, w cudzysłowie, finansowego. No my też chcemy stworzyć to, że to nie jest tylko po prostu plecak, flamastry i medal, tylko też chłopaki dają z siebie wszystko, krew się leje w cudzysłowie, niech czują, że to też przynosi efekty w postaci jakichś profitów finansowych.
Powiedz mi, czy ty masz dzisiaj jakiegoś swojego faworyta na ten wielki światowy turniej? Masz kogoś, kto tam w serduszku najbliżej jest, że chciałbyś, żeby wygrał i tak podejrzewasz, że tak się skończy ten event?
Znaczy, I to powiem tak, mamy bardzo dobrze losowanie, znaczy losowanie fajnie wyszło, bo naprawdę mocne pary. Tak naprawdę z takiego sentymentu, powiedzmy, zawodniczego, to Olaf Czempiński, to mi się bardzo podoba. Jest takim gościem nieprzewidywalnym i zawsze gdzieś tam z tyłu głowy mi siedzi, że mimo młodego wieku, mimo tego, że jest powiedzmy najmniej doświadczony, że może zrobić nam taką niespodziankę i powiedzmy zaskoczyć wszystkich. To tak bym z tej perspektywy, z perspektywy takiego stania chłodno na ziemi, to albo Szymek, albo pan Marek Wolny Sensei, tak powiedzieć polskiemu, z polskich zawodników, ale czuję, że po przegranej 2 lata temu Kamil przyjechał tu nabuzowany na rewanż i to może, jaki mi się wydaje finał, Olpiński Kamej, bo są tak w tabelkach. A jakie mocniejszy półfinał, być może Wolny Kamej. Ale tak jak mówię, Olaf może zaskoczyć wszystkich.
Czarny koń.
Tak, no tak poniekąd uważam. Także czekam na każdy pojedynek, bo naprawdę emocje będą na światowym poziomie.
Powiedz mi jeszcze, czy masz dwóch, powiedzmy, dwóch takich zawodników, których chciałbyś zobaczyć na kolejnej edycji tego światowego turnieju? Jakieś takie marzenie ze świata kyokushin, które mogłoby wystartować na tym turnieju.
A powiem, dobra, powiem jednego ze świata i jednego z Polski. Może to nie jest politycznie karatecko powiedziane, ale z Polski to by mi się marzył Sensei Sypień. Szczerze, naprawdę.
W moim serduszku też.
Naprawdę. A no tutaj, że Hajdera nam wykluczyła kontuzja, no to bym chciał, żeby Hajder był też, no bo jest mocny, no bardzo mocny. Także tak bym za rok, znaczy za rok zobaczymy, jaką formę my za rok przyjmiemy, nie? Jak to się nam odbije sponsorsko, jak to wszystko będzie wyglądało. Ale no Sensei Sypień na pewno, nie? No to w ogóle jest top of the top jak dla mnie polskiego karate. No i Hajder. Halas mógłby też być.
Bo ja słyszałem takie ptaszki ćwierkawe wczoraj, że był plan na Georgija Kapanadze.
No, były dobre plany, duże, natomiast też poszykowało nam trochę turnieje w świecie, które są równolegle i które też dla niektórych zawodników mocnych były też bardzo ważne, mimo jakby tu nagród i wszystkiego, no to były bardzo ważne, no bo zamierzenie też było troszkę w szesnastkę, nie w ósemkę, ale właśnie te zbiegi okoliczności turniejów, mistrzostw jakiejś Azji, takich powiedzmy ważnych dla kogoś, no spowodowały, że też nie chcieliśmy, może nie, że zaniżać poziomu, bo to by może źle wyszło, ale chcieliśmy utrzymać poziom mistrzów. O.
Andrzej, ja ze swojej strony życzę wszystkiego dobrego i to w tym, co robisz tutaj z Limanowskim Klubem Karate, dla polskiego karate, bo to jest według mnie świetne i myślę, że wiele firm powinno się po prostu uczyć i wiele osób, które mogłyby to zrobić. A z drugiej strony też po prostu życzę powodzenia w tych firmowych rzeczach, bo to będzie się napędzać wspólnie.
No. Tak. A ja tu jeszcze na koniec powiem, że też ja bym chciał podziękować wszystkim, którzy się zaangażowali, wszystkim firmom, wszystkim moim kontrahentom, którzy od lat nam pomagają, tym nowym, którzy w pierwszy rok pomagają. Także tu jest siła w nas wszystkich i to jesteśmy drużyną i dzięki naszej drużynie możemy zrobić takie widowisko. Także wszystkim wam dziękuję.
I ja też dziękuję za zaproszenie na ten turniej po raz kolejny. Mam nadzieję, że zobaczymy się za rok.
Us, dziękuję.
Ups. Dzięki.